Yo, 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 siemaneczko wszystkim, bardzo serdecznie witam Was. Mamy WOTA, mamy nowy event tego samego typu mniej więcej w tym samym czasie, w tym samym okresie, co był rok temu, event Misja na Marsa. Tu teraz mamy coś bardzo podobnego, tylko że w tym przypadku mamy współpracę z Star Trekiem. Zobaczymy sobie w tym odcinku, co dropniemy ze skrzynek. Planuję tak otworzyć z 50 skrzynek, powinno być wystarczająco i przetestujemy sobie ten nowy tryb. Zobaczymy trochę mniej więcej, co się tam różni i tak dalej. Ale no co, przejdziemy teraz do WOTA, proszę bardzo. I widzimy od razu, co możemy dostać z tych właśnie oto skrzynek. Pierwsze co, mamy gwarantowane jedną z tych nagród, tak? Dni premium, jakieś tam rezerwy do expa, do pieniędzy i do wolnego doświadczenia. Mamy też 50% szans na to, że wylosujemy więcej pieniędzy, albo jakieś tam książeczki, podręczniki, kolorki, standardowo kolorki, style. I mamy też, jak widać tutaj, trzech załogantów. Prawdopodobnie z filmu, no ja Star Treka nie oglądałem. No i jeszcze jeden styl. I emblematy, coś co najmniej akurat mnie bynajmniej, najmniej interesuje, ale no już omińmy ten temat. Finally mamy szansę na wylosowanie właśnie tutaj wyposażenia. No, między innymi poprawiający mobilność, kontrolę ognia i jeszcze tutaj, jak widać, poprawiający żywotność. Więc mamy te eksperymentalne wyposażenia, no i jeszcze do nich możemy zyskać części. Wiadomo, jak dostaniemy te ogólnie już zrobione wyposażenia, to możemy sobie je jakby rozwalić, tak, rozebrać, żeby zrobić z nich części, żeby ulepszać te, które już mamy na przykład. No i oczywiście pod koniec, jak to skrzyneczki, to mamy też pojazdy. W tym przypadku mamy Nemezis i AAT-60, to są dwa nowe pojazdy. Jak najbardziej fajnie byłoby je dostać, niby ten Nemezis jest ciekawszy, chociaż nie wiem, mi wyglądowo bardziej inspiruje ten AAT-60, więc jestem ciekaw, jak się tym będzie grało, jeżeli jeden z tych mi wypadnie. Możemy też dostać Bulldoga M41 90 mm. No to jest czołg, który absolutnie mnie nie interesuje, mam nadzieję, że go nie dropnę. GSR 1010, no tego już mam także luz. 56 TP, drugi post, którego nie chcę, bo no, nie interesuje mnie absolutnie, także no jakby mam 50 TP i zwykłe drzewkowe pojazdy mi wystarczą w zupełności. Ta promka nie jest jakoś wyjątkowa. AMBT, no mam Progetto, także AMBT również mnie nie interesuje. Lansen C, mało ciekawy pojazd. Tornwagna mam. Kari, czemu nie? Kari jest w porządku, no i KPZ też jest spoko.
No co, no tutaj jakbym miał dostać, to jak najbardziej Nemezis, AAT-60, ewentualnie Kari. To są takie moje top pojazdy, które bym chciał dostać, ale to jeszcze zobaczymy w tym odcinku, co mi wypadnie, bo no nie wiadomo, nie? Tak, jest gwarantowane po tych 409 skrzynkach. Na 50 dostajemy właśnie pojazd. Dobra, no to co? No to przechodzimy do otwierania. Już skrzyneczki są gotowe, czekają tylko na otworzenie. I jest ciekawa animacja, którą sobie wyłączymy już na następną skrzyneczkę, ale nie była zła, ładna animacja. I dostajemy tak, no ten dzień konta premium, gwarantowana nagroda i książeczka szkoleniowa, ok. <clears throat> Rezerwy i książeczka. O kurczę, szybko bardzo mi wypadł załogant, w porządku. No załoganci są generalnie drodzy, tak to powiem. Bardzo cenieni są. Jakby się chciał kupić w sklepie premium na przykład, no to to nie jest takie za darmo. Emblematy. Pieniążki. No pieniążki to jak zwykle nikt na to raczej nie narzeka, zawsze się przydaje. Wow, aż jeden dzień konta premium. Emblematy. <clears throat> Jeden dzień konta premium. Okej. W ogóle ten event, żeby się nie zmylić, to nie jest kompletnie to samo, co było rok temu. Jeszcze zobaczycie, ja sobie jedną rundkę zagrałem, żeby móc wam powiedzieć fajnie, styl dostałem. To jest styl 3D? Nie, chyba. Nie wiem, no nie piszę, żeby to był styl 3D i to jest do AAT-60. W sumie? Kto wie. Jakby widać, jakby coś dodał. No dobra, okej. No to teraz muszę AAT-60 dostać, no co? No mniejsza. I ten event na Marsa to nie jest dokładnie to samo, co było, bo są tam drobne zmiany, drobne poprawki. Zobaczycie też, jak to wygląda. Jest inny klimat niż było to rok temu. Także no macie co odkryć na nowo, tak? Zobaczymy sobie to w dzisiejszym też odcinku, bo sobie przejdziemy zagrać jedną rundkę. No i zobaczycie, co tam się różni i jak teraz ten tryb wygląda, na czym on polega. Generalnie to sens tego trybu jest bardzo podobny do tego, co był. O, dostaliśmy, o kurczę, aż 4 rzeczy. Dostaliśmy wyposażenie tutaj do żywotności. Jeszcze 20 skrzynek. <clears throat> No, pieniądze, pieniądze. Jak najbardziej przyjmuję. Części też spoko, by się przyda. Rezerwy. No mogliby mi te skórki dać, a nie emblematy. No emblematy to jest najmniej ciekawa rzecz. Jakby ja tego nie używam w ogóle. Jeszcze gdyby to można było sprzedać, to w porządku, ale no z tego co się orientuję, to niekoniecznie.
O, drugi załogant. Montgomery Scott. Dobra, czyli 3 atuty ma, tak? Jedno już ma z reguły i dwa można mu dodać, spoko. To już dwóch mamy z trzech. Ej, ale te emblematy to oni to rzucają jak nie wiem, nie? Jakby spoko są, nie? Ładne, ale nie można ich dawać chyba na skórki takie, wiecie, gotowe, a no nie wydaje golda na to, żeby sobie pojedyncze kolorki dawać. O, skórka. Spoko, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Aż 9. Ej, dużo tego. 9 stylów. Okej, kolejne wyposażenie. No chyba dwóch czołgów nie dostaniemy w tym przypadku. Jeden dostaniemy. Zobaczymy, co to będzie. Dobra, czyli teraz dostaniemy nasz czołg. I co to będzie? O Boż. <laughs> No dobra, no. Co pójdzie chyba na sprzedaż, no bo no ja nie będę tym grał, nie? Jakby bardzo, bardzo mnie nie interesuje ten czołg. Jakby to i Bulldog to były czołgi, które najmniej, ale to najmniej chciałem, także no lipa troszkę. Zrobić to czy nie? Czy możemy kupić jeszcze raz? Chyba tak. No dobra, czyli 100 skrzynek jednak, nie 50, no bo no nie pocieszę się Lancenem. Lancenem, przepraszam. Sobie zrobimy speedrunning na tym. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Mam nadzieję, że tym razem dostaniemy jakiś ciekawszy czołg, a nie Bulldoga. Jak dostanę Bulldoga, to ja się nie wiem. Do odstrzału. Drugi raz ten sam kolor, czy już 18 razy mamy go. Dobrze, że to złotko nam dają. Te konta premium to powinniśmy móc, nie wiem, tak jak na tym serwerze rosyjskim używać do warsztatów chociażby. Byłoby w porządku. Bo tak to no sorry, ale no nie wykorzystamy tego aż tyle. Jakby eventy są co chwila i co chwila nam rozdają te dni. I co, jest tylko jeden kolor? Tylko to dostanę? Bez sensu. <laughs> Dobra, nie, naklejki są naprawdę w porządku, emblematy w sensie, ale no nie ma jak tego wykorzystać nawet. No te dni konta premium to jest do lipca 2025, do końca lipca mam jeszcze konto premium. To jest ponad rok czasu. Masakra. Ale dobrze, bo rezerwy wpadają, rezerwy są przydatne. O! Ej, ale to nawet nie jest w ostatniej, jeszcze mam 15 skrzynek. A MBT dostałem. No to nie jest najgorszy czołg na pewno. Jakby w porządku, ale ma dużą płytę. Płytko bym to nazwał, płytko. God damn. Nie no, nie. A gdzie ten Nemezis? Gdzie ten AAT-60? O, inny kolor. AAT-60. Ja się... Co to jest? Co to jest do Nemezis, teraz mi powiecie?
Niehistoryczny, nie, dla wszystkich pojazdów. Aha, no okej. W porządku. Jakby co się różni między tą farbką a tym? Nie rozumiem. Ta farba to jest takie na częściowe rzeczy? Ha. 3 dni. Nie, no dajcie mi ten czołg. God damn. Nie będę kupował kolejny. To byłoby bez sensu już tym razem. No dali mi wcześniej tego MBT, to mogliby mi dać jeszcze raz coś. No ale to nie będzie tak. Mam jeszcze jedną skrzynkę z tego co wiem, bo można dostać za tryb jedną skrzynkę za free. No dobra, trudno. Teraz nie będę nic już brał, jakby pozostaniemy na tym, co mamy. Czyli dostaliśmy tak, AMBT. Sobie zerkniemy na nie w garażu. AMBT. AMBT to jest Amerykaniec, nie? Tak. AMBT. Ciekawie to wygląda, ale jakoś no nie inspiruje mnie to. Zobaczymy sobie na nim kolorki od razu, te, które dostałem. Właśnie te farby. To jest to? Nie, no to jest specjalna jakaś biała farba. Historyczna, fioletowa. To jest zielona. Chyba że w kamuflażu. Oho. Ej, ja nigdy nie widziałem tego. Czyli ja miałem kolorki, o których nie wiedziałem. Spoko. I tutaj to wszystko dostałem. Aż 27 tego mam. No okej. Ej, autentycznie nie wiedziałem o tym. W porządku. A z tych stylów? Czyli może jednak te emblematy będę mógł wykorzystać troszkę. O kurczę, weź teraz znaleźć ten styl. Dobra, mamy ten styl. Jest to dosłownie ostatni styl z moich tutaj rzeczy. Ej, powiem wam, że fajnie to wygląda. Nie jest brzydki ten styl, absolutnie. W porządku. No szkoda, że tego AAT-60 nie dostałem, bo chciałem zobaczyć ten styl, który tam wypadł. No ale tak jak mówię, jakby szansa na ten AAT-60 będzie 1 do... nie wiem ile nam tam zabrakło, do iluś. Więc no. No i co, i tego Lancena dostałem jeszcze, nie? No, małe główienko. No to co? Trudno. Idziemy przetestować ten tryb. Do 13 maja. Tak jak widzicie, no mówię wam, zagrałem jedną bitewkę, więc zobaczymy sobie, co to to. Dobra, bitewka. <clears throat> Jesteśmy w bitewce. Już możemy jechać? Nie, ładuje się. Znalazło generalnie bardzo szybko. No dopiero to wyszło, nie? Z godzinę, dwie godzinki temu ten tryb. Więc po prostu ludzie od razu chcą testować to.
Listen here, retrieve the antimatter and bring it to me.
Okej, jedziemy.
Be careful with your vehicle though.
No jak widzicie, pojazdy trochę się różnią, nie są takie same jak były.
I don't want to have to keep beaming it back and forth. And it's a competition.
Też mają trzy kółka, też wyglądają jak takie łaziki.
Time to test other people's rovers with the gravity vortex.
Ale no mimo wszystko...
I'm going to fly over soon.
O ty, wariacie.
Hold on to your fragments and look out for the beam-up zone.
No i co? A to co? Ha, leżysz. Okej, tutaj mamy jakieś, widzicie, dodatki. Pod 1, 2 i 3 mamy generalnie nasze bonusy. Ojej, czy ja przejadę? Przejadę. No, nie za mocno. O, fajnie, niechcący, ale... Huh. O, widzicie, tutaj mamy te kryształki. Te kryształki zbieramy, żeby je zanieść i to nam daje te punkty. Aha, minę postawiłem. Nie wiedziałem, co to było. O, mam kilka tych min. O, w mordę, ale się wkopałem. Szczelił mnie od tyłu. O, czy mam fragę teraz? Fragę dostałem, dobrze, jestem pierwszy. No i te kryształki, tak jak tutaj widzimy, zbieramy sobie i musimy zanieść do tej strefy. Zaraz wam to pokażę. Ok, mam dwa. No na razie na te dwa przystaniemy. Zobaczymy, się uda. Ojej, dobra. I zanosimy je do tej strefy, która, nie wiem, może zanosi do kosmosu to. Frag. Bardzo fajnie, za darmo. A ty co? Gdzie? Gdzie się pchasz? Szefunciu. Weź ty odejdź ode mnie. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Odejdźcie. Won! God damn, ale się uparli na mnie. No ja wiem, że jestem silny, jestem pierwszy w ogóle, ale... O, tutaj mamy jumpa. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego to służy, ale jest. Odejdź ode mnie. Okej, spoko. No strzelaj, strzelaj. Oj, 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 nie chcemy tam. Czy uda nam się? Ojej, tak średnio. Weźcie, patrzcie, jak mnie fokusują. Co za chamy. Dobra, chcę, żebym wziął tego. Jasne. Nie zdążę, ale chcę. Co jest? Aha, bo już miał full. Okej, jak widać można tylko 3 brać max. Weź spadnij. Co, ja też mam full? Aha, mam 3. Ej, nie wiedziałem, że mam 3, sorry. Dobra, jadę do strefy. Ale go wywaliłem, współczuję mu. Dostarczone. No to jest instant właściwie. Ale zlamiłem. Mam nadzieję, że go trafię, ale no nie wyszło. Okej. Ojej. Dobra, no jak widzicie, te dwa takie basic rzeczy, umiejętności, to są te same, co były mniej więcej, nie? Ale no tą trzecią to zmienili poniekąd, bo mamy jumpa, nie było tego z tego, co kojarzę wcześniej.
Nie wiem w ogóle, co on daje, poza tym, że możesz sobie skoczyć, tak o. Także no, nie uważam to za jakoś bardzo silne. Ajajaj. Odejdźcie ode mnie, mordy. Aj. Weź idź stąd. Bardzo dobrze. Słusznie. Co, on mnie jeszcze trafił? Okej. Nie trafiłem. Czekaj, to jest mina do wzięcia? Tak. Bałem się, że to jest mina, która mnie wybuchnie. O, tutaj to możecie kojarzyć. To jest podobne do tego, co kiedyś było. Że tak się... Co, nie miałem nic? Myślałem, że miałem. Co tak się, wiecie, odpycha bardzo i wszystko bierze. O, właśnie to. Widzicie? Tak wsysa wszystkich. Zostaw mnie, szefie. No. I ten, a potem wybucha, nie? Mam coś? Jeden kryształek mam. To sobie go zabierzemy. A nie, bo strefa se poszła. O kurde, ile tam jest materii. Wywaliłem gościa. Dobra, gdzie jest strefa? Muszę poszukać strefy. To nie wiem, co to jest, jakbyście się pytali, nie mam pojęcia. O, tam jest strefa. A tam to nie wiem, czy to jest strefa też, nie. Dobra, pojadę gdzie indziej, spoko, przepraszam. Nie chciałem przeszkadzać. To jest przejście? Tak. Dobra, widzę strefę. Ej, szkoda. Myślałem, że go wywalę. Właśnie, ja mam tę minę. Co jest? Co, on zjadł strefę? To nie jest strefa. Aha, tu jest. No, pozwolą mi oddać, czy nie? Dobra, ta strefa tutaj powinna wylądować. W pożądalu. Jest. Dam radę. Ha, i co teraz? Co wy robicie? Co, i wyprzedził mi Muhammad. Myślałem, że go zablokowałem. No, god damn. Ej, zdążę jeszcze? Ej, może zdążę, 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 zdążę. Dobrze! No, myślałem, że go wywalę, ale no tak nie pykło, po mojej myśli. Aj, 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 wracaj, wracaj, wracaj! Nie! Ach. No ten shield mnie wciągnął w dół. 30 sekund. Na 30 ostatnich sekund z tego to o właśnie na tą strefę musimy iść, złotą. No i tam oddajemy swoje punkciki. To spróbuję te trzy rzeczy. Nie, dobra, nie spróbuję. Już dwa wystarczą. Wracamy do domku.
No jak to jest, no to już nie możemy używać tego, nie? Ej, nie zdążę? No nie zdążyłem. Cholercia. No, tak to wygląda. Tak to właśnie wygląda. Czyli tak, łaziki są trochę różne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale o wiele mniej odpychamy w tym trybie niż poprzednio. Wtedy to szczeliłeś tym czymś, <laughs> działem protonowym w okolicy gościa, to gościu mógł zrobić 4 salta i wylądować na wysepce, po czym ześlizgnąć się do lawy. A teraz no niekoniecznie. Dostałem sporo tej materii, fajnie. No, także hitboxy, odrzucenie bardziej się zmniejszyło i też klimat, jak widzieliście, mamy bardziej taki niebieskawy, kosmiczny klimat niż był wcześniej. Wcześniej to było na Marsie, to tam było tak czerwono właśnie i w ogóle. A tutaj to bardziej tak, jakbyśmy mieli jakąś oddaloną w kosmosie, nie wiem, magiczną, latającą wyspę <laughs> kosmiczną. No. Także tak to by wyglądało. Ja sobie myślę, że pogram jeszcze na tym, bo no, podoba mi się ten tryb właściwie, nie narzekam na niego. A można dostać fajne nagrody, czyli właśnie te części, obligacje, no, załoganci aż tak mi się nie przydadzą, ale fajnie mieć, powiedzmy, że do kolekcji. Wyposażenia, no i tą skrzyneczkę na końcu, no nie wiem czemu jedną tylko skrzyneczkę dają, jakby to jest mega nic nie warte według mnie. Trochę skąpo ze strony Wargaming, ale no dobra, no nie będzie, chociaż jedna, nie? Zawsze ktoś ma szansę dostać, kto nie może wpłacić tutaj, nie wiem, 5 zł, tyle chyba kosztuje jedna skrzyneczka. Więc no. Dobra, to ja dziękuję bardzo Wam za oglądanie, jeżeli obejrzeliście to do końca. Pamiętajcie, że warto zostawiać komentarze, jeżeli chcecie, no to ja z reguły zawsze odpisuję, tak mi się wydaje. Subskrypcja, standardzik, najbardziej motywująca rzecz chyba na świecie, no i lajki, tak poniekąd też, żeby więcej osób mogło trafić na ten filmik. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, peace, hej.
She makes me high, hoping I could see you smile.